Dzień dobry, mam na imię Mariusz i dzisiaj chciałem zaprezentować, jak się robi zupę brokułowo-serową. W skład takiej zupy powinno wchodzić, ja tu mam tak, porcję rosołową, tu jest nóżka z kurczaka, do tego jakieś jarzyny. Jarzyny to tak, marcheweczka, pora, seler, pietruszka, no i brokuł, to jest podstawowy składnik. Do tego ser topiony w kostce, stugramowy, zwykły ser topiony, jaki można kupić w sklepie. I tutaj ser pleśniowy, camembert, połówka. Z dodatkowych jeszcze rzeczy to jest tak, czosnek, jak to lubi, listek laurowy, ziele angielskie, no i tutaj mozzarella, tak około stu gram na posypkę. Rozpoczynamy przygotowywanie zupy. Do garnka wlewamy około dwóch litrów wody. To wystarczy na cztery pięć porcji zupy. Porcja rosołowa. Do tego jarzyny obrane i przygotowane wcześniej. No, do tego listek laurowy, ziele angielskie. No i to gotujemy około pół godziny. Wywar z kurczaka nam się tutaj gotuje, a w międzyczasie możemy obrać brokuła. Ścinamy same te kwiecie, same te górne elementy. O. No, minęło gdzieś około pół godziny. Rosół nam się już tu fajnie zrobił. Wyciągamy poszczególne elementy tego rosołu. Oj, lecą. Proszę. Tak. Mamy czysty teraz wywar. O. No, a następnie wrzucamy wcześniej posiekany brokuł i gotujemy około piętnastu minut. Do takiej zupy serowo-brokułowej można przyrządzić takie fajne grzanki. Ja je wykonałem akurat z czerstwego chleba, dodałem troszeczkę masła, oliwy, można dać czosnku. No i takie fajne grzaneczki. Często mieszać trzeba, niestety trzeba mieszać, żeby się nie przypaliły. Kto nie lubi mieszać, ten niech nie lubi lepiej grzanek. No.
Tak, po piętnastu minutach warzywa już są miękkie. Dobrze. Dodajemy do tego czosnek. Lekko można go posiekać. No i ten zestaw serów, czyli ten topiony o, i pleśniowy. Dodatkowo łyżkę soli, znaczy no, soli do smaku, jak to lubi. O. Ja jeszcze tak dodat-, jeszcze oprócz tego, ale to nie, proszę nikomu nie mówić, daję jeszcze taką niecałą łyżeczkę curry. O. Ale to w tajemnicy. Mm. Tutaj wyłączamy. I wszystko przy pomocy takiego hmm, blendera miksujemy. No, trzeba uważać, żeby się nie pochlapało. Ale myślę, że te wszystkie kawałki trzeba tam rozmiksować. Te obroty nie za wysokie, żeby nam zupa z garka nie wyskoczyła. O. I w ten sposób powstał nam taki krem. To jeszcze przez chwilę gotujemy. Zupa już gotowa. Wygląda smakowicie, kolor idealny, zapach również. Nalewamy sobie fajną porcję. O. Do tego ten starty ser. Wedle uznania. Ja tam lubię. Powiedzmy, jeszcze trochę. Parę grzanek. Grzanki proponuję na bieżąco dorzucać, wtedy są bardziej chrupkie. Dziękuję. I życzę wszystkim smacznego.